Witam, ja nazywam się Artur Górski, jestem redaktorem naczelnym portalu SkutecznyAdwokat.pl i za chwilę będę miał przyjemność porozmawiania z mecenas Katarzyną Stopińską. Ja zacznę od takiej refleksji. Kiedy ja mam jakiś problem, no, którego sam nie rozwiążę i do którego potrzebuję prawnika, co ja robię? Siadam przed komputerem, wpisuję w Google'ach takie słowa kluczowe: prawnik, typ sprawy, jaka mnie nęka, no i dodaję jeszcze lokalizację, żeby jeśli jestem z Warszawy, nie jechać do Gdańska. No i oczywiście Google mi podpowiada, ja całą masę, całą listę podaję prawników, o których nie mam zielonego pojęcia, nie wiem tak naprawdę, jakie mają doświadczenia zawodowe, no ale biorę pierwszego lepszego, pierwszego z brzegu. No i ja podejrzewam, że większość rodaków postępuje w ten sam sposób. Czy to jest dobry sposób, pytanie retoryczne, czy to jest dobry sposób wyboru odpowiedniego prawnika?
To taka forma szukania trochę metodą prób i błędów w tym gąszczu całym i spisie różnych osób, na różnych portalach przecież i na stronach internetowych poszczególnych kancelarii i wśród wyszukiwarek w Google'ach, tak? Więc ja myślę, że to na pewno nie jest łatwe dla takiego petenta, który szuka adwokata, czy też radcy prawnego, bądź innego zawodu zaufania publicznego. I tym bardziej z tego względu myślę, że właśnie skumulowanie tych osób w ramach jednego konkretnego portalu, gdzie będzie możliwość weryfikacji nazwisk, weryfikacji opinii, weryfikacji specjalizacji, jest jak najbardziej konieczna.
No właśnie, mamy do dyspozycji taką platformę, prawda? Z takiego pomysłu korzystali, nie wiem, przedstawiciele innych branż, z branży medycznej, branży nawet restauratorskiej i to był strzał w dziesiątkę. Czy i w tym wypadku może to się okazać strzałem w dziesiątkę?
Tak, to mogę nawet potwierdzić z praktyki, ponieważ moje najbliższe otoczenie, akurat pochodzę z rodziny lekarskiej, wiem, że korzysta z takich portali właśnie Służba Zdrowia i się to bardzo sprawdza, czyli właśnie możliwość umawiania pacjentów na poszczególne konsultacje, na konkretne godziny, kiedy lekarz jest zabiegany, biega pomiędzy dyżurami, a na portalu jest możliwość umówienia spotkań. I dokładnie analogicznie właśnie tutaj na tym portalu jest możliwość, na Skutecznym Adwokacie jest możliwość umawiania takich spotkań i myślę, że jest to naprawdę super praktyczne i było przede wszystkim bardzo potrzebne tym branżom.
Prawnik też jest osobą zabieganą, też nie zawsze, nawet jeżeli uda mi się go jakoś namierzyć telefonicznie, to on może w tym czasie być w zupełnie innej części świata i po prostu nie mieć przy sobie kalendarza, co będzie robił tego a tego dnia i nie umówię się.
Tak, tym bardziej właśnie w tym zdigitalizowanym, możemy powiedzieć, świecie bardzo to jest potrzebne, aby była ta forma dostępna online umawiania spotkań, czyli zarówno szukamy adwokata czy radcy prawnego w formie online, jak również sama konsultacja i podjęcie współpracy może się odbywać w takiej formie. I ja posiadam również wiele takich osób, które trafiają do mnie właśnie bez tak naprawdę osobistego spotkania. Ta forma troszeczkę już odchodzi do lamusa, a właśnie nawiązuje współpracę poprzez internet.
A właśnie dla kogo jest ta oferta, ta możliwość skorzystania z konsultacji online? Ja w ogóle podejrzewam, że są ludzie, którzy po prostu obawiają się wizyty u prawnika. No, jest to pewien próg taki trudny do przeskoczenia, ale oczywiście są też osoby, które znalazły się za granicą, czasami, co tu dużo gadać, ukrywają się za granicą, a chciałyby skorzystać z porady prawnej.
Tak, zdarzają się tacy klienci jak najbardziej, którzy no czasem te ścieżki w Polsce mają, można powiedzieć, pozamykane, przebywają za granicą, ukrywają się przed organami ścigania, często z listami gończymi, osoby poszukiwane i wtedy powiedzmy stawiennictwo takie fizyczne w kancelarii bywa problemem, dokładnie, więc wtedy oczywiście siadamy do komputera, szukamy i przez portal właśnie Skuteczny Adwokat możemy sobie zweryfikować, kogo chcemy wybrać.
Bez żelaznego listu, prawda? Czy taka funkcjonalność, nazwijmy to kalendarza, nie była w praktyce dotychczas w naszym kraju?
Było wiele, właśnie ja już tym tematem jakiś czas temu, wiele lat nawet wcześniej zajmowałam się, ponieważ byłam ciekawa, czy ja mogę jako adwokat skorzystać z tego typu funkcjonalności i wiem, że było wiele takich portali, ponieważ ten pomysł jakby nie był na tamten moment innowacyjny. Powstało wiele takich portali, ale tak naprawdę żaden z nich nie rozpoczął takiego aktywnego działania i nie zrzeszył całej grupy tych osób zaufania publicznego w ramach jednego portalu.
Nawet nie chodziło mi o takie platformy jak ta, o której mówimy, ale czy nie pojawiały się takie możliwości na stronach internetowych poszczególnych kancelarii adwokackich? No bo to chyba najprostszy pomysł. Kancelaria adwokacka wprowadza usługę online.
Tak, ja z tego co wiem, to niektóre kancelarie to wprowadziły. Ja oczywiście na swojej stronie również taką możliwość posiadam, umawiania spotkań online. Natomiast no tutaj to jest tak, że możemy robić stacjonarnie spotkania, możemy w formie online, ale to finalnie klient decyduje o tym, w jakiej postaci wybierze tą pierwszą konfrontację z adwokatem.
Jest pewna sprawa, która mnie dość interesuje, a mianowicie to, że w związku z tym, że poszczególne kancelarie czy prawnicy zaistnieją właśnie na tej platformie, będą się musieli zmierzyć no, z oceną ich pracy, czasami z krytyką. Nie uważasz, że prawnicy, przedstawiciele kancelarii po prostu będą się obawiali tego, że zostaną skrytykowani i nie będą chcieli brać udziału w tym przedsięwzięciu?
Tak, na pewno to jest trudne, ponieważ generalnie występowanie przed publicznością bywa krępujące i również w ramach naszego, mojego zawodu.
Po prostu strach przed oceną.
Tak, strach przed oceną, ale również i strach przed tym, że mój wizerunek będzie pokazany, że ktoś będzie konfrontował moje umiejętności z umiejętnościami innych osób, czy oceniał, czy oceny mają to do siebie, że są subiektywne, prawda? To nie są fakty.
Naturalnie.
stwierdzone, tylko jest to czyjaś subiektywna opinia, więc na pewno może to być...
Może nawet konkurencji.
A oczywiście.
Niekoniecznie klienta.
Oczywiście, że tak. Czarny PR, komentarze wpisywane przez konkurencję, to się oczywiście też może zdarzyć.
Na koniec mam takie pytanie. Jak uważasz, jakich spraw będzie najwięcej, tych spraw, z którymi będą przychodzić klienci do tej sfery prawniczej poprzez platformę Skuteczny Adwokat?
Ja myślę, że ze względu na taką, powiedzmy, globalizację tego portalu, na pewno będą to sprawy po prostu przeciętnego Kowalskiego, czyli to, z czym przychodzi żywy człowiek do kancelarii. To jest taki obszar, który myślę też jest bardzo cenny, bo to jest praca na żywo z tym klientem, z jego realnymi problemami, czyli nie przychodzą wybrane osoby, to też jest inaczej, osoby z polecenia przychodzą już z bardzo wąskimi zagadnieniami, często już po jakiejś tam ścieżce od kogoś, tak, z jakiegoś wąskiego polecenia. Natomiast w przypadku takich usług, które są świadczone w ramach portalu, gdzie nas przeciętny Kowalski szuka, on ma po prostu typowy dla siebie przeciętny problem, czyli no ktoś tam z rodziny dokonał kradzieży, ktoś się rozwodzi, ktoś, tak, sprawa, stwierdzenie nabycia spadku, no cokolwiek, ale to właśnie myślę będą pewnie sprawy życia codziennego po prostu.
Sprawy spadkowe. Też mi się tak wydaje. No cóż, no dziękuję za rozmowę i wierzę, że to jest pierwsza z szeregu kolejnych, że jeszcze się tu spotkamy przed tą kamerą.
Bardzo proszę, ja również dziękuję za tą inicjatywę i powiem szczerze, dla mnie to też jest bardzo cenne, że jest możliwość korzystania z takiej funkcjonalności i umawiania właśnie tych spotkań w formie kalendarza, gdzie ja mogę sobie wpisać konkretne godziny dostępne w ciągu dnia, kiedy mam wolne, na to, żeby właśnie takiej konsultacji nowemu klientowi, który znajdzie mi przez internet, udzielić.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dobra.
Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę i zachęcamy do weryfikacji.
Dziękujemy bardzo.